Drogie dzieci, udało nam się dzisiaj dotrzeć w bardzo wyjątkowe miejsce. Specjalne miejsce jest to elektrociepłownia Żerań. Będziemy mieli za chwilę okazję zobaczyć cały proces technologiczny, w jaki sposób się to dzieje, że w waszych domach jest ciepło.
To, co tutaj za nami, to nie Tatry, chociaż wyglądają bardzo podobnie. To hałda węgla, naszego polskiego węgla pochodzącego skąd?
Wow!
No.
Skąd ten węgiel pochodzi? Proszę nam powiedzieć.
No właśnie, no skąd pochodzi polski węgiel? Nasz polski śląski węgiel.
Wow.
Przyjechał tutaj tymi wagonami, takie specyficzne wagony. My je nazywamy talbotami.
Czyli ta koparka cały czas jeździ po tej wielkiej hałdzie i cały czas ten węgiel przesuwa, tak?
Cały czas nam podsuwa węgiel, który spadnie następnie do leja i powędruje na obszar kotłowni.
Niesamowite. Gdyby ten węgiel nie spadał, to znaczy, że wszyscy w Warszawie mielibyśmy zimno, tak?
Wszyscy w Warszawie mielibyśmy właśnie zimno.
To dobrze, że Leonardo się pojawił i że będziemy wiedzieli teraz, jak to się dzieje, że dzieci, które nas oglądają, zobaczą cały ten proces i będą mogły bawić się z rodzicami w taki sposób, aby w twórczy sposób tworzyć bajki na temat ciepła. A dlaczego nie? Dokąd mieliśmy teraz okazję dotrzeć w naszej podróży technologicznej?
To szczególne miejsce to stacja przygotowania wody. Bo jak mówimy o procesie technologicznym, to musimy mieć oczywiście węgiel, ale musimy mieć również wodę. I nie wystarczy, żeby nasza woda była mokra. Ona musi być odpowiednio przystosowana do tego, żebyśmy ją mogli użyć w dalszym procesie technologicznym. Ogólna twardość wody To sole, wszelkiego rodzaju sole. Te, które nam najbardziej przeszkadzają w naszym procesie, to sole wapnia i magnezu. Tu na tej stacji przygotowania wody dbamy o to, żeby tych soli było jak najmniej. My tą wodę po prostu czyścimy. Robimy to oczywiście w sposób chemiczny, ale w sposób bardzo bezpieczny. Woda.
Czyli tak jakbyśmy ją destylowali, tak?
Dokładnie tak. Woda, która od nas wychodzi, ma zresztą nazwę destylatu.
Cóż tutaj jest tak ciężko, aby otworzyć te drzwi? Ale chyba nam się uda. Co tutaj mamy? Zobaczcie, znowu jesteśmy na dworzu. Ciekawe, co będzie dalej.
Leonardo, spójrz w górę. Wiesz, gdzie jesteśmy?
Wow, wow, dokąd dotarliśmy?
To kotłownia. Chodź, zobaczymy, co dzieje się w kotle.
Super, będziemy mogli zobaczyć na własne oczy.
Leonardo, widzisz to światełko tam w środku?
Takie malutkie?
To malutkie.
Widzę, cóż tam się znajduje?
To płomień w kotle. Tu spala się węgiel. Węgiel podgrzewa nam wodę, która dookoła kotła krąży w rurach ekranowych. Tak podgrzaną wodę później wykorzystamy do podgrzania naszych mieszkań. Ta gorąca woda będzie płynęła w kaloryferach. Pamiętasz, gdzie byliśmy?
Chyba w kotłowni, tak?
Ładnie tak. Jakie wrażenia?
Niesamowite tu jest, jak w katakumbach.
A głośno?
Strasznie szumi.
A będziemy w miejscu, gdzie będzie jeszcze głośniej. Przypomnę Ci, że na kotłowni zamieniliśmy wodę na parę, bądź też podgrzaliśmy wodę, w zależności od tego, jakie mieliśmy potrzeby. A teraz pójdziemy na maszynownię. Tam zobaczymy turbozespoły. Zapraszam.
Super, idziemy. Wow! Co tutaj mamy?
Nasza maszynownia.
Tu jest po prostu niesamowicie.
Niesamowicie głośno.
Głośno też, ale tu są chyba wszystkie te maszyny.
Tak, tu są właśnie turbozespoły, ale ja proponuję, żebyśmy tu zrobili próbę głosu. Spróbujmy jak najgłośniej krzyknąć, jak na przerwie w szkole albo w przedszkolu. Robimy próbę?
Robimy próbę.
No, raz.
Wow!
Leonardo, spójrz za okno. Widzisz tą plątaninę rur? Tak. Tymi rurami wypływa ciepło, ciepła woda, która trafia do naszych kaloryferów.
Czyli w tym momencie kończy się cały proces od momentu tej wielkiej fałdy węgla do momentu, kiedy ciepło przemieszcza się do naszych grzejników, tak?
Nie tak? Byliśmy w hali kotłowni, byliśmy na maszynowni, ale jak widziałeś, nigdzie tam nie było naszych pracowników. Za momencik wejdziemy do takiego niezwykłego miejsca. My w naszym żargonie nazywamy to CDC. Dla Ciebie informacja. CDC to Centralna Dyspozycja Cieplna. Zapraszam.
Wow, wchodzimy do środka.
Niezwykłe miejsce, prawda?
Robi niesamowite wrażenie.
Nasza nastawnia, nastawnia cieplna. Tutaj panowie na tych monitorach widzą wszystko, co się dzieje na mieście. Każdą ciepłą wodę, którą podajemy na miasto, która później jest w naszych domach, tutaj panowie odtwarzają na monitorach. Ale jak mówimy o nastawni, to nie tylko urządzenia. Najważniejszym elementem naszej firmy są ci panowie, nasi ludzie. Niesamowita załoga, wyspecjalizowana, która pracuje tutaj 24 godziny na dobę. Zawsze. W niedzielę, w święta, kiedy ty śpisz, kiedy ty odpoczywasz, oni są w pracy, oni pracują. Oni dbają o to, żebyśmy my mieli w domach ciepło.
Leonardo, byłeś kiedyś na statku kosmicznym?
Jeszcze nie, ale tak się tu właśnie czuję.
Masz okazję. Zobacz, to pomieszczenie to nastawnia elektryczna. Tutaj odgrywają się wszystkie sprawy związane z prądem, ale bliższych informacji na ten temat udzieli Ci nasz operator. Chodź, podpytamy go.
Zobaczymy, co tam się dzieje. Co widzimy na tych monitorach? I w jaki sposób ten proces się odbywa. Mam takie pytanie od dzieci do największego fachowca, który przed chwilką powiedział, że wszystko dla dzieci. Jak to się dzieje, że te wszystkie urządzenia działają poprawnie? Co tym steruje?
No tak naprawdę to tutaj tylko sprawdzamy i pilnujemy, aby te maszyny pracowały poprawnie i żeby prąd, który wytwarzają, żeby trafił do mieszkań właśnie, do dzieci, żeby w pokoju było widno, jasno, lampkę zapalić można było, bądź jakiś przy grach, urządzeniach, no tak, żeby cała pobyt w domu, w mieszkaniu był miły, przyjemny.
I atrakcyjny, mili Państwo, to jest najbardziej niesamowita rzecz, ponieważ z tego właśnie miejsca możemy dostarczać do Państwa domów zarówno energię elektryczną, o której przed chwilką Pan nam powiedział, jak również ciepło, które mieliśmy okazję obserwować. Jaki jest ten proces? Proces wytwarzania z jednej strony ciepła. Patrząc na grzejnik dzisiaj będziemy mieli ten obraz, ile rzeczy musi się zadziać, aby to ciepło w naszym domu było. Tutaj mieliśmy okazję zobaczyć w tej kosmicznej stacji, w jaki sposób odbywa się zarządzanie energią. To, co Pan powiedział, że możemy włączyć komputer i on działa. Jak to się dzieje? Dzięki tym osobom, dzięki tym wszystkim pracownikom możemy czuć się bezpiecznie. Możemy żyć w naszej cywilizacji. W czasach, w których ja funkcjonowałem kiedyś, nie było to możliwe. Nie było energii elektrycznej. To niesamowite, a dzisiaj mamy dostęp do wszystkiego. Pytanie klucz jest, jak bardzo z tego korzystamy. Jak bardzo jesteśmy za to wdzięczni. Jak bardzo powinniśmy doceniać, że żyjemy w dzisiejszych czasach, mając technologię, mając tak niesamowitą cywilizację i mając tak niesamowitych ludzi, których mogliśmy tutaj poznać. Dziękuję Wam za uwagę i to będzie niesamowite, gdzie następny odcinek nakręcimy, gdzie będziemy następnym razem i co nowego Wam pokażemy. Do zobaczenia!